Pojęcie ciągu liczbowego, ciąg liczbowy nieskończony, ciąg liczbowy skończony. Dzisiaj się tym będziemy bawić. <coughs> Ojej, od razu skaszlę. I tak. O co chodzi? To pojęcie ciągu liczbowego. Ciąg nazywamy liczbowym, gdy jego wartości są liczbami. Generalnie ciąg nazywamy funkcję określoną na danym zbiorze. Też tak można powiedzieć. I właśnie, jak mamy ciąg liczbowy nieskończony, to on jest po prostu, o, to się tak mądrze mówi, ja zaraz powiem, o co chodzi, określony na zbiorze, czemu mi się tak brzydko pisze, liczb naturalnych. Czyli mam ciąg określony wzorem an równa się n przez n plus 7 dla każdego n należącego do zbioru liczb naturalnych. I to jest ciąg liczbowy nieskończony, a ciąg liczbowy skończony. Weźmy sobie na przykład ciąg określony wzorem an równa się 5n minus 7 dla n należącego 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak? I co to znaczy? Tu znaczy, że to n, czyli to tutaj, może być tylko i wyłącznie takie. Czyli jak podstawię za n a1, a2, a3, a4, a5 i a6, tak? Nie mogę więcej, bo tylko mogę jedynkę tu dać, dwójkę za n, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę. Nie mogę zrobić wyrazu A7, bo dlaczego? No bo nie mamy tutaj siódemki, jej nie ma, więc dlatego nie mogę tak zrobić. I co tutaj chciałam jeszcze dodać? Ten A1 to mówimy, że to jest pierwszy wyraz ciągu. Tutaj na przykład A6, no to to jest szósty wyraz ciągu, ok? Tak to nazywamy. I powróćmy jeszcze do tego naszego nieskończonego. Dlaczego on jest nieskończony? No bo nie znamy największej liczby naturalnej. Znamy najmniejszą. I tutaj właśnie najmniejsze n, jakie może być, to jest 1, tak? Więc to n jest naturalne, jeszcze można napisać to n plus, tak? Czyli na pewno wykluczamy 0, bo coś takiego jak a0 nie istnieje, czy a od minus 1.
Ja się o tym uczyłam na studiach, że takie coś naprawdę istnieje, ale to w innym zbiorze liczbowym i tak dalej, i tak dalej. W całkiem, czy w innej parę kaloszy. Więc na tym poziomie, na którym ty teraz aktualnie się znajdujesz, to czegoś takiego nie ma. I nie możesz napisać, że wyraz zerowy. Nie. Nie istnieje. Nie istnieje coś takiego. I chcę, żeby tutaj to tak dosyć dobrze zabrzmiało. I co tutaj jeszcze chcę Tobie o tym powiedzieć? No to już wiemy, jak nazywamy wyrazy. Tak? Wiemy, jak jest, że ciąg po prostu liczbowy, no to składa się z liczb, tak? Nieskończony, no to nie wiemy, jaki jest ostatni wyraz tego ciągu, no nie? A ciąg liczbowy skończony, no to ma skończoną ilość wyrazów ciągu, czyli tych literek A ileś tam, A ileś tam, tak? No i to jest taki bardzo ogólny film, żeby wprowadzić w temat. I ja wiem, że dużo więcej Tobie dadzą zadania, będzie ich dużo. <laughs> Na razie mam przygotowane chyba 20, więc ich będzie ogromna, duża ilość. Więc mam nadzieję, że bardzo się polubisz z tym tematem, bo jest mega fajny. To do usłyszenia, do praktyki.